Wiceprzewodniczącego.
Komisja Skrutacyjna Rady Gminy Choczewo wybrana na sesji w dniu pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku dla przeprowadzenia głosowania tajnego dotyczącego wyboru wiceprzewodniczącego Rady Gminy Choczewo w składzie Cupryniak Mateusz przewodniczący, Lademan Teresa sekretarz komisji, Waloch Krzysztof członek komisji stwierdza, co następuje. Liczba radnych Rady Gminy Choczewo obecnych na sesji uprawnionych do głosowania czternastu. Na wiceprzewodniczącego Rady Gminy Choczewo zgłoszono kandydatury radnych Łasiński Krzysztof i Małkowski Andrzej. Minimalna liczba głosów do dokonania ważnego wyboru wiceprzewodniczącego Rady wynosi osiem. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania czternaście. Z urny wyjęto karty czternaście. Oddano głosów nieważnych zero, ważnych czternaście. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem poszczególnych kandydatów. Łasiński Krzysztof oddano głosów sześć, Małkowski Andrzej oddano głosów osiem. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że kandydat radny Małkowski Andrzej uzyskał wymaganą ilość głosów określoną w punkcie trzecim i został wybrany na wiceprzewodniczącego Rady Gminy Choczewo.
Uchwała numer jeden rzymski łamane przez dwa łamane przez czternaście Rady Gminy Choczewo z dnia pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego w sprawie wyboru wiceprzewodniczącego Rady Gminy Choczewo. Na podstawie artykułu dziewiętnaście ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku z późniejszymi zmianami pięćset dziewięćdziesiąt cztery, z późniejszymi zmianami po przeprowadzeniu głosowania tajnego uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Stwierdza się wybór radnego Andrzeja Małkowskiego na wiceprzewodniczącego Rady Gminy Choczewo w kadencji dwa tysiące czternasty do dwa tysiące osiemnastego. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Dziękuję, gratuluję wyboru. Przechodzimy do punktu szóstego. Zakończenie dzisiejszych obrad.